Już się kameruje.
Tak.
Mam dobrą fryzurę?
Jesteśmy przygotowani, tak? Pięknie wyglądamy.
Uczesany jestem ładnie.
Cześć, z tej strony Krzysiek, witam Was podczas kolejnego odcinka na moim kanale. Dzisiaj mam przyjemność przeprowadzić wywiad z Pawłem. Paweł, powiedz, skąd jesteś?
Jestem z Pawłowic, z Polski oczywiście. Przyjechałem tutaj na wizę Working Holiday i tak planuję sobie spędzić cały rok w Japonii. Zobaczymy, czy mi się to uda. Taki sobie cel założyłem.
Aha. I powiedz, czy to jest twoja pierwsza wizyta w Japonii?
Tak, pierwszy raz przyjechałem tutaj.
No.
Ogólnie początkowy plan, żeby dotrzeć do Japonii, był troszkę odmienny, ponieważ może jeszcze nie wspomniałeś o tym, ale też właśnie jestem motocyklistą, dużo podróżowałem po Europie i marzyła mi się wielka podróż z Polski przez całą Rosję oraz Mongolię aż do Japonii.
Nie wspominałem.
No niestety wiadomo, co się z Rosją porobiło i dlatego no, obecnie lepiej nie odwiedzać tego kraju, więc <laughs> pomyślałem o tym, żeby jakimś innym sposobem dostać się do Japonii, więc no, najprostszą drogą to oczywiście samolotem, ale przykładowo zwykła wiza turystyczna umożliwiałaby mi pobyt tylko tutaj na trzy miesiące. Więc y, przypadkowo tak w sumie szukając sobie, robiąc sobie mały research w internecie, to y, wpadło mi, że jest coś takiego jak wiza Working Holiday, czyli po polsku to jest wiza pracuj i zwiedzaj, która umożliwia tutaj pobyt na okres całego roku i ma o wiele więcej przywilejów, daje...
Aha. Możliwość pracowania.
Tak, tak, daje na przykład właśnie głównie możliwość pracowania tutaj, inne tam przywileje można już sobie wynająć jakby też, tak, tak, coś, tak, niż na zwykłej wizie turystycznej, dlatego właśnie też złożyłem wniosek, mówię, może się uda, może się nie uda, ale na szczęście e, e, ambasada zatwierdziła moją aplikację, no i tak tutaj właśnie w ten sposób tutaj dotarłem.
Mieszkanie. Jest łatwiej załatwić dużo rzeczy, prawda? Mhm. A powiedz, sama aplikacja była trudna, ten cały proces robienia tej wizy, czy był to bardziej prosty, mniej skomplikowany proces?
E, no, było troszkę tych dokumentów do załatwiania i jeszcze jest minus taki, że trzeba było osobiście pojechać do ambasady w Warszawie.
Mhm.
Nie ma czegoś takiego, że aplikujesz sobie przez internet i na przykład ten odbierasz sobie później tylko osobiście. Tutaj trzeba było i osobiście zaaplikować i osobiście odebrać tę wizę, więc dwa razy trzeba było jechać do ambasady w Warszawie. To był taki największy minus tego, ale jeśli chodzi o sam proces przetwarzania, to równy tydzień tylko zajął ambasadzie, żeby mi potwierdzić telefonicznie, że już jest wiza do odbioru, żadnych problemów nie robili, nic nie musiałem poprawiać.
Mhm.
Wszystko od razu przeszło e, elegancko.
No to super.
Tak.
No to powiedz mi teraz, co było twoim największym szokiem tutaj w Japonii? Bo jesteś po raz pierwszy w Japonii, prawda?
Tak, tak.
Co było największym szokiem dla ciebie?
No największym szokiem Może być to trochę dziwne, ale ceny, jednak ceny.
Czemu?
<laughs>
Ja narzekam, mówię, dla mnie to jest przecież drogo w Japonii.
Tak, ale właśnie no, zdziwiły mnie tutaj ceny, bo może dla niektórych Polaków też się wydaje, że o, Japonia to taki jedna z największych gospodarek świata, no to na pewno będzie taki jeszcze jako taki trochę egzotyczny kraj dla nas Europejczyków, że będzie naprawdę wysoko cenowo stała.
Mhm.
Jednakże ceny właśnie mnie tutaj bardzo pozytywnie zaskoczyły, zwłaszcza na przykład ceny produktów spożywczych, ceny posiłków w restauracjach.
Mhm.
Co tu jeszcze można dodać? Na przykład fajne są rzeczy też niektóre za darmo, na przykład wszystkie toalety są praktycznie za darmo, woda w restauracji jest za darmo, także
No jest. Ale to może zaskoczyły cię ceny pozytywnie, ponieważ są drogie, czy są tanie?
nie, że są tanie właśnie, <laughs> chodzi o to, że są mega tanie, tak, tak, w porównaniu z tymi polskimi, tak.
Yy, właśnie, bo razem z Pawłem i Pawłem, który trzyma teraz telefon, e, byliśmy na sushi i razem w cztery osoby, ponieważ była tam jeszcze Aska, wydaliśmy łącznie, ile wyszło? sto siedemdziesiąt polskich złotych.
Nawet nie całe sto siedemdziesiąt.
A zjedliśmy tyle.
Taką górę talerzy, tak.
No każdy spróbował przynajmniej po dziesięć sushi, krewetki, węgorze, cokolwiek chcieliśmy, to zjedliśmy.
Tak. Mhm. Czy takie bardziej egzotyczne rzeczy, małże były, tak?
No.
Też ma małże, yy, jeżowce, węgorz, tak.
No małże do tego były jeszcze jeżowce, węże i tak dalej, ale oczywiście my jesteśmy blisko źródła, dlatego to jest odrobinę tańsze niż w Polsce, ale i tak w Polsce zestaw za sześć sztuk trzydzieści parę, czterdzieści złotych przynajmniej, więc Japonia jest tania.
No. Mm. Mm. Tak, tak, tak. Mm.
Dobra, teraz ostatnio pojechałeś na koncert. Na czyj koncert pojechałeś i opowiedz nam wrażenia z tego koncertu?
O, byłem na koncercie Baby Metal. Ogólnie to był e, festiwal muzyczny, Summer Sonic Festival, tam więc nie tylko Baby Metal grało, ale również inne zespoły, e, głównie z Japonii.
Baby Metal. Aha.
Też mi się spodobało to pod względem organizacyjnym, bo też dużo festiwali w Europie zjeździłem, no głównie w Polsce, w Czechach.
Mhm.
Dużo różnych koncertów zobaczyłem, ale tutaj też ten poziom właśnie organizacyjny bardzo mi się spodobał. Też właśnie,
Coś innego. Z czym się różni od Polski?
mm, no przede wszystkim też cenowo, nie? Może sam bilet nie był taki tani, ale na przykład już na miejscu cenowo posiłki też były tanie, woda była tania.
Cena?
Na przykład w, w Polsce często jak idzie się na koncert, no to nie możesz wnieść własnej wody na przykład.
E,
Plecak musisz dać do depozytu. Tutaj mnie bez problemu z plecakiem z wodą wpuścili, a sama woda też na koncercie chyba cztery złote kosztowała to.
to tanio. A w Polsce jest dwadzieścia za butelkę?
No już chyba na ostatnim koncercie jak byłem, to było z piętnaście złotych chyba.
To, to niezła przebitka.
Tak, tak. Tak, tak.
Ale cenowo ile kosztował cię wstęp na ten festiwal?
On kosztował chyba sześćset czy siedemset złotych, jakoś tak.
No to dla, w zależności dla kogo, może być drogo, może być tanio, ale widziałeś grupę światowej klasy, Baby Metal w końcu.
No. Tak. Tak. Mm. Tak, tak. Mm.
I powiedz mi, Ponieważ jest na pewno różnica między Polakami, którzy idą na koncert, czy Europejczykami ogólnie, a Japończykami.
Hmm? Tak.
Jaki jest twój wizerunek? Jak się Japończycy bawią podczas takich imprez?
O, to właśnie też w Polsce się tak stwierdzi, że właśnie o, nasza publika jest najlepsza i w ogóle, że metalowcy są tak, ale jednak japońska publiczność to jest jeszcze moim zdaniem top wyżej.
E...
Głównie dlatego, że fajnie reagują na to, co robi zespół na scenie i praktycznie nie ma tam żadnego chamstwa, nie ma żadnych pijaczków, tak jak w Polsce nikt nie stoi przede wszystkim z telefonem w ręce i nie kameruje całego występu.
Mhm. E, nie nagrywają.
Tak, tylko wszyscy się bawią właśnie, to takie odmienne całkiem jest niż, niż w Polsce.
Mhm.
W Polsce właśnie za dużo ludzi moim zdaniem stoi i po prostu kameruje cały występ i nieraz nie możesz się bawić obok tej osoby, bo zaraz, o, ty, tak, ja nagrywam, weź mi tu nie skacz koło mnie, nie?
Przepraszam, nagrywam. Mm.
No.
No bo w Japonii koniec końców proszą mnie, prosi mnie nie nagrywać i Japończycy nie nagrywają.
Hmm?
Oczywiście znajdzie się jedna osoba, która czasem krótki filmik nagra, ale ogólnie mówię, że Japończycy się po prostu dobrze bawią.
No. Tak, tak, to była naprawdę relacja, jeden z najlepszych koncertów, na jakim byłem pod względem też nie tylko występu samego zespołu, ale również publiczności, to była rewelacja.
Aha. A powiedz mi teraz Tokio.
Tak.
Jak ci się podoba Tokio jako miasto?
Hmm? O, no Tokio jest naprawdę ogromne, po prostu no mega gigantyczne, tak w moim postrzeganiu, jak się inne polskie miasta do tego porówna.
Mhm. No bo byłeś na Skytree, widziałeś całość z góry, prawda?
Tak, tak. Ale też jest duży plus tego, że jest bardzo fajnie skomunikowane, że metrem można po prostu praktycznie wszędzie dojechać.
Mhm.
Jest super rewelacyjnie, że każdy pociąg jest praktycznie co do sekundy na czas.
No idealnie, prawda?
Tak, aż czasem człowiek myśli, o, że w Polsce to tak się na luźno przychodziło na stację, bo i tak wiadomo, że się spóźni, jest z pięć minut minimum, a tutaj to musisz być na czas.
Mhm.
Ale z drugiej strony jak się spóźnisz, to to wiesz, że za dziesięć minut przyjedzie kolejny, nie? Na, na, nawet, nawet, nawet mniej, zależy jakie linie oczywiście, nie?
dziesięć, ja mówię dwie, dwie minuty nawet. <laughs>
Nawet, nawet często krócej, no.
No jak tak. No.
Także właśnie tutaj nawet w Tokio nie opłaca się posiadać własnego samochodu czy motocykla, bo wszędzie możesz tak dojechać elegancko na każdą stację, naprawdę sieć metra jest tutaj rewelacyjnie rozbudowana, a jak nie metrem, to możesz też, autobusy oczywiście też, też kursują, więc po prostu wszędzie można bardzo łatwo się dostać do każdego miejsca.
Je, dojechać. Mhm. Dlatego wiecie, dlaczego ja nie mam dalej prawa jazdy, bo go nie potrzebuję.
Mhm.
A teraz, Paweł, jesteś na Working Holiday.
Tak. Mhm.
Jakie są twoje plany? Bo zostajesz, ty będziesz w Tokio na około trzech tygodni, prawda?
Tak, jeszcze tydzień tutaj będę, jeszcze coś tam pozwiedzam oczywiście, tak bardziej na spontano w ogóle ta wyprawa do Japonii to pierwsza jest taka e, na, na luzie, pierwszy taki wyjazd, no bo, bo do tej pory jak jeździłem motocyklem, no to miałem przeważnie dwa tygodnie czasu, żeby sobie po prostu zjeździć to, to co chcę, bo miałem tylko urlop dwutygodniowy.
Mhm. Czemu? Dla, dlaczego na luzie? Mhm.
Cicho piesku.
Pieski cicho.
<laughs> Urosaj.
<laughs>
<laughs> Więc miałem tylko dwa tygodnie czasu, żeby po prostu jechać, jakiś tam cel sobie zawsze obierałem, żeby na przykład tam ostatnio byłem w Serbii, w, Czarno, w Serbii i w Bośni i Hercegowinie.
Mhm.
I mhm.
No bo tak, a przerwę na chwilę, ponieważ Paweł ma swój kanał na YouTube, Free Bird Rider. Sprawdźcie jego kanał, jeździ motocyklem po Europie. Ale kontynuując, po Bośni i Hercegowinie, o jest piesek, jest Soracian.
Y, tak.
I właśnie no miałem zawsze tylko dwa tygodnie, żeby po prostu zobaczyć to, co chciałem, żeby po prostu też przed wyjazdem, oczywiście też było dużo miejsca na spontan w moich wyprawach, ale też jednak przed wyjazdem zawsze zaplanowałem sobie jakiś tam yy, tak, schemat po prostu, że musiałem tego dnia tu dojechać, to zobaczyć i już tak sobie obliczałem, ile kilometrów jestem w stanie pokonać następnego dnia, żebym jeszcze tam zobaczył sobie jakiś zamek, jakąś tam atrakcję, szybko do hotelu, na drugi dzień się pakuję, lecę dalej, nie?
Mhm. Co robisz każdego dnia, punkt po punkcie? Mhm. Mhm.
A tutaj w Japonii mam całkiem inny jakby schemat y, bycia, bo po prostu mam tyle czasu, że jestem teraz po prostu na luzie, że nic nie planuję za bardzo do przodu, gdzie chcę tam być, co tam chcę zwiedzić, tylko po prostu o, rano wstaję sobie, coś tam łączę Google Maps i sobie, a, a może tu sobie dzisiaj pojadę.
Mhm. Mhm. I tam idziesz. Mhm.
A na wyprawie no to po prostu ja już wolałem mieć wcześniej zaplanowane, bo nie miałem czasu, żeby sobie szperać w internecie i szukać jeszcze...
No tak, bo limit czasowy był.
E, tak, tak, bo, więc po prostu wolałem rano wstać zawsze, spakować się i od razu jechać, a nie jeszcze szukać, gdzie ja mam jechać.
No to świetnie.
Tak.
A powiedz teraz twoim póki co najlepszym doświadczeniem, co było tutaj w Japonii, w Tokio?
Hmm? O, w Japonii no przede wszystkim jedzenie jest mega pyszne, jest po prostu rewelacja japońskie jedzenie w porównaniu z, z polskim.
Mhm. Mhm.
Nawet moim zdaniem, jeśli chcesz zjeść coś japońskiego w Polsce, to i tak to nie będzie tak dobre jak w Japonii. Nie da się moim zdaniem odwzorować kuchni japońskiej na drugim końcu świata, bo nawet e, dajmy na to taki przykład, e, listki nori.
Mhm.
W Polsce jak to jadłem, to są takie listki z wodorostów, takie w sushi się to zawija, albo onigiri również.
Mhm.
No to w Polsce mi to za bardzo nie smakowało. A tutaj jak pierwszy raz przyjechałem i zjadłem, mówię, kurczę, myślałem, że to w ogóle będzie taki element, który będę...
Wodorosty tylko takie obrzydliwe, prawda?
Tak, że, że będę, będę to odrzucał w ogóle, nie będę tolerował tego, ale to zjadłem i mówię, o kurczę, to jest smaczne, jak zjadłem w onigiri, to nie mówię, o, całkiem inaczej to smakuje jak, jak w Polsce, nie?
Mhm.
Także no naprawdę jedzenie było mega fajne, mega świetne.
Mega świetne.
Ciekawe było doświadczenie też, jak poszliśmy do Sento.
A tak, bo zabrałem Pawła do Sento.
<laughs> Sento to jest taki rodzaj łaźni publicznej.
Trzeba się rozebrać do naga.
Tak, do golasa, tego też w Polsce raczej nie doświadczycie, więc też ciekawe doświadczenie.
Ale co, byłeś skrępowany na samym początku? Bo ja, ja byłem. Pierwszy raz jak poszedłem, to zasłonić się.
No trochę byłem, nie? Bo to jednak ma, dostaję nawet taki mini ręcznik, żeby sobie ptaszka zakryć, <laughs> więc to też było ciekawe.
Taki. <laughs>
Ale no fajnie, bo to tak idziesz w środku miasta i masz taką łaźnię, wchodzisz sobie tam i po prostu na, to długo nam nie zajęło, ile piętnaście minut, nie?
Mm.
Po prostu się przebierasz, yy, trzeba się najpierw obmyć, po prostu mydłem namydlić, wszystko spłukać i wchodzisz, masz, yy, tam akurat były trzy, trzy wanny, gdzie byliśmy, nie?
No tak, odświeżyć. Mhm.
Mówiłaś, była wanna z prądami, wanna taka...
By, no były trzy. Tak, wanna z prądem, bo jest taka wanna z prądem, która się klepie prądem coś a la cztery wolty.
Mm?
Ponieważ to jest laboratorium mieście, była wanna z jacuzzi ciepła, była normalna wanna z ciepłą wodą i była wanna z wodą piętnaście stopni, w której Paweł nie wszedł, ale ja wszedłem, bo ja lubię zimną wodę.
Mm? Mm? <laughs> Ja już, ja już bałem się szoku termicznego, ja się tylko wygrzałem, ale też było fajnie, że Jak się tak wygrzałem i później wyszedłem na gorące powietrze na zewnątrz, to mi się właśnie było chłodno, bo byłem już tak wygrzany po... po...
Po tej gorącej wanie.
Tak, tak.
No to samo przecież, bo lato japońskie zabija całkowicie.
Mm. Tak. Właśnie jedyny minus Japonii, tak, negatyw to jest, kurczę, temperatury w Japonii.
No właśnie, coś negatywnego.
To jest naprawdę zabójcze. Nie dość się, bo się w Polsce mogą powiedzieć, a w Japonii patrzymy dzisiaj jest trzydzieści cztery stopnie, a w Polsce dzisiaj też było trzydzieści cztery stopnie, to nie mają co narzekać, ale to jest zupełnie, zupełnie inne odczucie, bo to jest parno, to jest taka wilgotność, że naprawdę właśnie się czuję cały czas jak w takiej saunie, że człowiek się normalnie wyjdzie na zewnątrz, dwie minuty już jesteś cały mokry, trzeba mieć zawsze no, noszę chusteczkę, noszę, mam w kieszeni, żeby się obetrzeć z potu, jakieś coś na ten...
No. No dokładnie. Chusteczkę przy sobie. Okulary, czapka muszą być.
Tak, dzisiaj akurat tego nie wziąłem, dzisiaj właśnie mamy jedną z najlepszych pogód. Przez dwa tygodnie, bo jak, jak tu byłem, to jest fajnie dzisiaj pochmurno.
No, jest trochę chmurek. Patrzcie na ten piękny zachód z tamtej strony.
Tak, już, już tak.
Paweł wam pokaże kamerą pięknie. Mamy piękny zachodzik.
Mm, tak, w ogóle już dzisiaj już, już się zbliża powoli wieczór.
Jest, jest mały wiaterek.
Także dzisiaj, dzisiaj i wczoraj właśnie były najlepsze pogody.
No tak.
Pierwsze takie troszkę chłodniejsze.
Ale to za lata, więc na, na pogodę nie możemy narzekać, ponieważ ja, ja ostrzegałem wszystkich na YouTube, że japońskie lato jest do bani, ale dwa Pawły dalej przyleciały.
Mm. Tak. Mm. Tak.
Ale poza tym, coś negatywnego zauważyłeś w Japonii?
Tak. Hmm. Czy?
Czy jeszcze nie miałeś szansy tak doświadczyć tego? Bo spędziłeś czas z Aską, ze mną, byłeś w moim domu, jeździliśmy, chodziliśmy zwykłymi mieszkaniami.
Tak. Tak. Hmm?
Coś zauważyłeś wokół, co ci się nie podoba?
Co mi się tu może nie podobać? Masz coś na myśli, bo ja, mi tak nic nie przychodzi do głowy za bardzo.
Nie mam. Japonia jest idealna.
No.
A czy przeszliśmy Shinjuku, były te takie miejsca dla dorosłych, no to może nie było takie zbyt ciekawe dla ciebie, ale ogólnie to ciężko znaleźć negatyw w Japonii, prawda?
Hmm? No, no. Tak. No póki co to jest y, fajnie, oczywiście póki, nie wiem, ty możesz mieć trochę inne odczucia, bo ty już tu żyjesz dłużej i pracujesz, e, ale mi jako póki co jestem jeszcze w takim turystycznym trybie życia, oczywiście też później będę tutaj szukał e, pracy, żeby, bo wiadomo, mamy jakieś fundusze odłożone, ale to mi się pewnie skurczy za jakiś czas i, i będę po prostu albo mam plan zostać tutaj dłużej, jeśli znajdę pracę, albo po prostu może być tak, że roku tutaj nie przeżyję, będę musiał wracać do Polski.
Pięć lat, tak, już. Mhm.
No zobaczymy, nie mam jakiegoś takiego ścisłego planu.
Jak coś ci Saską pomożemy znaleźć pracę w Tokio.
No, to dobra.
Na kuczy będziesz łapać ryby, prawda?
<laughs> Będę łapał, będę łapał ryby. Tak.
No ale to świetnie, to będziemy śledzić twoje podróże.
Tak.
Bo tak jak mówię, Paweł to będzie wrzucał na swój kanał, ma jeszcze swojego bloga na Facebooku, więc zobaczymy.
No. No ja głównie teraz się skupiam jednak na po prostu na moim fanpage'u na Facebooku niż na kamerowaniu i robieniu filmików na YouTube, bo to jednak więcej czasu mi tak mi zajmuje.
Mhm. Edycję trzeba i tak dalej, komputera potrzebować.
Może coś tam kiedyś jeszcze nagram, ale no na razie mówię prościej jest, po prostu chcę się napawać Japonią w taki sposób, że a yy, na wyprawach motocyklowych no to jednak trochę dużo czasu też poświęcam na kamerowanie, a tutaj po prostu też ze względu na ten upał to się po prostu nie chce mi łazić z kamerą i jeszcze kamerować wszystko, jakieś ujęcia yy, dobierać, tylko po prostu fotki cyknę i wrzucę sobie.
Aha. Nagrywać. No to wiesz, jak ja się czuję, jak nagrywam vlogi za lata, prawda?
Tak, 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 no.
Ale nic, Paweł, to ja ci od youtuber do youtubera, kolega do kolegi, życzę tylko powodzenia, ponieważ ja miałem ciężkie przeżycie, prawda?
Mm. Mm. Dzięki, dzięki za spotkanie, Krzysiek.
No.
<laughs> Mm.
Dziękuję ci bardzo za wspólny odcinek i do zobaczenia. Jak zawsze macie jakieś pytania lub komentarze, Paweł wam odpowie na YouTubie I dziękujemy Wam za oglądanie.
Tak. Krzyśka ogólnie polecam, bo jest mega fajnym przewodnikiem, tyle ciekawostek mi to naopowiadał o Tokio, że naprawdę to się w głowie nie mieści.
Dziękuję.
No super, tyle miejsc fajnych pokazał, każdą uliczkę zna, swoje kocie drogi.
<laughs>
Także fajnie było go tutaj spotkać i cieszę się, że mógł mi, mógł mi pokazać różne ciekawostki właśnie w Tokio.
Dziękuję bardzo. No.
No.
I tutaj kończymy.
Tak.
Więc jeszcze raz dziękuję za oglądanie.
No.
I do zobaczenia podczas kolejnego odcinka. Cześć!
No, narka.